Witajcie kochani, naszła nas dzisiaj ochota na ciasteczka z maszynki. Takie ciasteczka kruche zawsze mi się kojarzyły ze świętami Bożego Narodzenia. Ciasteczka z maszynki zawsze przywołują same dobre wspomnienia. Potrzebne składniki: pięćset gramów mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, sto trzydzieści gramów cukru pudru plus minus, dwieście gramów masła, trzy żółtka, dwie łyżki gęstej kwaśnej śmietany oraz cztery krople ekstraktu z wanilii. Do miski przesiałam przez sitko mąkę z proszkiem do pieczenia oraz cukrem pudrem. Teraz całość dokładnie wymieszam. Wrzucam pokrojone na mniejsze kawałki masło. Dodaję żółtka, dwie łyżki gęstej kwaśnej śmietany oraz cztery krople ekstraktu z wanilii. Ja tak daję na oko zawsze. Teraz zagniatam gładkie, jednolite ciasto ręcznie lub przy pomocy miksera. W moim wypadku oczywiście przy pomocy miksera. Gotowe ciasto przepuszczam przez maszynkę do mielenia mięsa ze specjalną nakładką do robienia ciasteczek. Zaraz zmienię sprzęt i pokażę Wam, co robię z tym ciastem dalej. Ok, maszynka przygotowana. Nastawiam teraz piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni, bez termoobiegu. Yy, ciacha piekę dziesięć piętnaście minut do zarumienienia. Dobra, odpalamy sprzęt. Ciasteczka robię takie dziesięć dwanaście centymetrów, nie dłuższe.
Pierwsza blaszka ląduje za chwilę w piekarniku. Pierwsza tura ciasteczek właśnie wyskoczyła z piekarnika. Z podanej porcji wyszły mi trzy blaszki od wyposażenia piekarnika. Zimne ciasteczka można polukrować i posypać wiórkami kokosowymi. Takie ciacha właśnie pamiętam z domu rodzinnego. Zawsze robiło się je u nas przed świętami Bożego Narodzenia. Możesz też je posypać orzeszkami lub ulubioną posypką, co kto lubi. U nas najczęściej te ciacha znikają jeszcze gołe, a jeżeli uda mi się coś uchować, to przechowuję je w zamkniętej puszce.
Polecamy takie kruche ciastka z maszynki na święta Bożego Narodzenia i zostawcie łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał.